Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Like, sub, Twitch, T V, social, jak link w opisie, polecam serdecznie. Jestem glitchem. Glitchem mogę hakować wszystkich. Biegajmy sobie tutaj. No i sobie kogoś tutaj może skakujemy. Mhm. Nie wiem, skakujmy sobie powiedzmy mysiule. Ciekawe, co się wydarzy teraz. Dobra. Nie no, nie chcę tego używać. <laughs> Dobra, skakowana mysiula. Dobrze, dobrze, dobrze. Odbiegamy sobie teraz. Mm, użyłbym tutaj e, mimika i... Z, e, o kurwa, co ja odjebałem? <laughs> Czemu ja się zmieniłem w ogromną rawię? Nie! Szybko do wenta!
Zabić go w pierwszej rundzie, nie wiem czemu szeryf nie działa w pierwszej rundzie.
No bo nie da się zabić w pierwszej rundzie.
G B N ode mnie uciekał.
Znaczy na odwrót, ja uciekam od Quicka, bo Quick mnie goni.
Quick cię goni?
Jakbyś był niewinny, to byś nie uciekał.
No właśnie, w sobie racja.
Masz farta, że szeryf w pierwszej rundzie nie działa.
mnie gonił. Ale ja wiem, że szeryf nie działa w pierwszej rundzie.
To czemu uciekałeś?
No bo myślałem, że mnie zajebiesz jako zwykła rola, nie jako jakiś szeryf.
Kłamstwo. Bałeś się mnie.
Nic cię nie słychać.
Jak to mnie nie słychać?
A teraz jesteś za to za głośna.
<laughs>
Ja pierdolę.
Wiesz jedno.
Co?
Ja proponuję, żeby
Żeby co?
A te w ogóle skąd takie info?
Quick nie mógł zabić, to możemy go wygłosować.
Jakie
A gdzie w ogóle ciało jest?
Nie, nie, to bardzo zły pomysł.
No bo to co powiedziałeś, że Rawie jak ktoś inny jest clear.
E, bo się skanowali we dwójkę.
No, Tak, Grim,
Grim i Rawia.
Tak, ja- ja się- Ja się
ja, i Arezę.
Okej.
Tak,
schowałem w fałdach Rawie i mnie nie
dobra.
Dobra, to skip this.
skanie.
Znaczy twój nick było widać akurat.
No, no.
Jak to skip, a Quick?
Nie no, ale Quick jest szeryfem.
Czemu nam nie mamy
Ja Quicka głosuję.
No jesteście chamscy.
Nie, no ja bym nie wyrzucił nigdy Quicka.
I mnie przekonał.
Chamscy, chamscy, Chamscy w poprzedniej grze kurwa wyjebaliście Mistyka.
Ja głosuję, ja głosuję na Quicka. O, dobra,
O kurde.
A, dzięki.
dobry swap.
<laughs> Okej.
Już jest.
Okej.
Nie, no słabo jakiś cwaniaczek, nie cwaniakujemy.
Quick swapper.
Bardzo cwany, cwany gość, cwani ludzie są bardzo potrzebni w naszym społeczeństwie.
Quick swapper.
Dobra, lecimy w takim razie. Dobra, Rawia, słuchaj. Nie, z- Rawia mi od razu sprzeda. O, wi- albo dobra, to już jebać, to będzie śmieszne. To będzie śmieszne w chuj.
To był
Znaleźć
dobry.
glitch jak coś, bo jeszcze mnie zglitchował. Rozumiecie to?
bardzo.
To, to prawda.
Znaczy, ja nie powiem kto to, bo ja widziałam kto to się zamienił i to zrobił, ale nie powiem.
Ja, a ja wiem kto to był. Ja, Quick, to był Quick.
Ja też wiem, kto to był.
Nie.
<laughs> Nie!
Dlaczego ja?
Był to Quick, co ty mówisz?
Ja nie byłem. Ja jestem w ofisie.
Nie, Quick.
Dobra,
Ale ja naprawdę nie byłem tam.
to kto niby?
Klapek jest, Klapek jest clearem od tego killa.
No nieźle. Ktoś, ktoś cię potwierdzi?
Quick.
W sensie, no nikt.
No to co? No to chyba Grim.
No to ja bym wyjebał
O, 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 o,
ja?
po prostu.
Ja się skanowałem.
A no tak, rzeczywiście on się skanował.
On się skanował, on jest
No to rybka.
No.
To rybka.
Ej, no kurwa, jak ja, jak klap z klapkiem byłem,
Nie
Nie, no zostaje, zostaje tylko rybka w tym przypadku.
kurwa.
Znaczy ja bym klap...
Bo jak wam jebnę.
Ja bym walił
No nie da się z nią grać, czemu ona mnie sprzedaje od razu?
Tak, to prawda, to rybka był.
Ja bym klap... Ja bym klapka wywalił za to, że jako jedyny robił klucza w pierwszej rundzie.
nie, Rabia pijana jest. Ona
Ta, Rabia nie wie co mówi.
Siebie widziała.
Na rybkę, na rybkę, na rybkę, na rybkę.
Też zagłosowałem, też zagłosowałem na
Ja siebie widziałam.
Wybacz rybka, ale zostałeś wciągnięty w tę walkę.
Jeszcze dostałam haka, rozumiesz to?
No, dobra. Zagłosowałem też na siebie jak coś.
No i fajnie. No,
Ej, zestrzel klapka.
No.
to i tak swaper zaraz wleci.
A, a kim on jest?
Yy,
Rybka jest morflin... glitchem.
Klapek jest,
Glitchem.
Ale nie, rybka tylko klapek.
klapek jest czysty.
Glitchem jest.
Klapek,
Klapek jest Guardian Angelem.
A, dobra, okej.
On jest czysty.
Klapu,
Poszedł prosecute jak coś na klapka.
Ej, wy naprawdę mnie wyjebaliście?
O kurde.
Wow, ale
Ja pierdolę.
No proste.
Ej, to w chuj.
No właśnie, było swapować siebie.
Wybacz, zostałeś wciągnięty w tę walkę. No ja kurde zrobię śmieszną rzecz, a robię od razu, to A B, to A B! No nie da się po prostu funkcjonować, no. <laughs> Dobra, dobra, chodź, powspółpracujemy trochę. Zmienię się w ciebie i zabiję przy tobie, a drugą osobę skakuję. O, dobra, poczekaj chwilę. Mhm. <laughs> Dobra. Tam jest na górze Rawia. Idę ją skakować. <laughs> Nie!
No przestań mnie hakować! To niemiłe!
No ja wam powiem, że jesteście...
To niemiłe.
Ja wam powiem, że jesteście jebani.
A, niemi... To było niemiłe. To dopiero było niemiłe.
Aftermatch.
O nie.
No nieźle.
Na moich oczach.
On się we mnie zmienił za niebą wysiulę.
No. Nie umiecie się bawić, kurwa! Ja, ja, ja zmieniam się w, dużo, w dużą specjalnie Rawię, żeby zajebać jako Rawia, a Rawia od razu. O, to A B jest glitchem, to A B! Potem przychodzi Areza, kur, kurde, zmieniam się w niego, próbuję z nim współpracować, zamykam mnie w jailu i zapierdala od razu na kolejnym spotkaniu. Ale wy jesteście tryhardy jebane!
Rundę.
No.
Mogłem cię puszować. Dałem ci rundę.
Ja od trzech rund z E G P N-em.
Wiesz, dlaczego ja puszowałam?
No dobra, ale ja specjalnie, kurwa, gram pod fan, specjalnie zmieniłem się w tą Rawię.
Ej, Ale ja ci dałam blesa, dlatego na ciebie
No, no dobra, no ale no i tak chuj.
Wybierasz sobie złych, współpracowników, kurwa.
No, szkoda gadać.
Ja myślałam, że ty aftermatcha dostajesz po prostu.
No ja spe... Nie, no ja specjalnie stanąłem, stanąłem tam w miejscu, stanąłem tam w miejscu i sobie ten, i... No ale ja się nawet nie skakowałem za pierwszym razem.
No ale jak już chciałam zgłosić, to mnie skakowałeś. Podłe to było.
No teraz, w tej drugiej rundzie, to tak, no to wtedy cię skakowałem.
Nie, w pierwszej też.
W pierwszej nie.
Tak.
Teraz jestem ambusherem. No dobrze, dobrze.
Guardian Angela mam. Klapek jest chyba moim G A. Dobra. Spoko. <laughs> Pytanie, kim jest Mysiula? No, robimy to samo tutaj, cyk. Idziemy sobie tutaj. O, dobra, teraz. A nie mogę użyć ambushera, bo ktoś akurat ma tarczę, kto tam stoi. A oni tego nie naprawią zaraz, serio. Śmiesznie. Ej, wygram to zaraz. No nie, jeszcze dwadzieścia sześć sekund.
Dobra, kill cooldown reset.
Ambusher, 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 ambusher nam zabił klapka.
Ja pierdolę, trafiłem w Guardian Angela!
O nie, Jestem znowu insane, bo teraz mi pokazało killa dopiero.
Pojebie mnie!
Nie.
Ze wszystkich osób!
Zginął, dosłownie w tym momencie.
Ale potem jak zgłosiłaś.
<laughs> Klapek zawsze musi być w miejscu, gdzie go nie trzeba!
Przycisk zgłosił.
To jest niemożliwe!
A, no to, no to w tym momencie zginął.
No. Ja nie zdążyłam zgłosić.
Okej.
<laughs> Nie da się.
Nie zdążyłam zgłosić i jestem pewna, że to nie jest Areze i nie jest Chiri.
No kto zabił?
Wydaje mi się, że to nie Quick, chociaż nie mogę, nie wiem, czy mogę go
Nie, to nie jest Mysiula.
To nie jest G B N i to nie jest Grim.
potwierdzić.
Tak.
Mysiula clear.
Ja to cały czas na prawym ze mną, nikt nie naprawił
prawda.
A bo ty Quick zgłosiłeś przycisk, tak?
lewego.
No.
Tak.
A, no to na pewno nie Quick.
No to, nie Quick, nie Areze, nie
No to jak- no to- nie Mysiula.
Mógł przecież
Chiri.
Może właśnie Quick ciało i
No jak?
Nie Mysiula.
zgłosił.
Nie.
Zajebał i zgłosił.
Wracając, y, chciałem przekazać fakt tego, że koło mnie przeszedł.
A i w sobie to było nie- nie głupie.
Nie,
Przeszedłem obok niego dziwnie, kurwa!
bardzo dziwnie koło mnie przeszedł. Zatrzymał się na pół sekundy, popatrzył mi prosto w oczy i powiedział mi, tym razem cię nie zabiję.
Weź coś strzel w Quicka Ambushera.
I poszedł sobie dalej.
Czy oskarżasz Eybiego?
Oskarżam Eybiego, ale możemy skipnąć.
A ty chuju, znowu mnie oskarżasz!
Nie, nie.
Ja, ja zagłosuję na Eybiego.
No, ale wy jesteście niemili strasznie dla mnie dzisiaj.
W reaktorze.
Ale
To prawda.
Tendencję do oskarżania jesterów.
Cały czas była trzymana
naprawdę chcecie być niemili dla Eybiego?
No.
No, gdyby Był super, to by Jester wygrał.
Teraz się nie wypowiadaj!
To mówisz A B?
Zostaw mnie!
No i sobie przejebałeś.
Aha, ja pierdolę, no nie da się przecież.
Czemu ja mam...
Wow, wow.
Wygrałem jako exe, uuu.
Ten serwer jest kurwa w Niemczech czy co?
O kurde.
Nie no, żartowałem.
Daj mam blesa. Ja pierdolę, zostawcie mnie tym prosekutorem jebanym.
Gdyby Quick to powiedział trochę pewnie, to już bałbym się drugi raz głosować na Eybiego.
Przestańcie za mną chodzić, o co wy dzisiaj macie do mnie?
W Niemczech.
A dlaczego?
Bo to serwer
Tajemniczy typiarz.
A czemu miałby być w Polsce na przykład?
Ale to jest- Ale to jest U.
Tajemniczy, tajemniczy typiarz.
A, tajemniczy jest koło mnie przecież.
Wiesz, jak on ma na- Wiesz, jak on ma na imię w ogóle?
Ale to nie jest serwer tajemniczego rybka.
Nie wiem, ale kill właśnie.
Donald Tusk. Kojarzysz taką osobę?
<laughs>
A ty wiesz w ogóle, gdzie ten tajemniczy mieszka?
Tak, wiem, no.
Nie da się, kurwa, nie da się dzisiaj grać po prostu.
Witam.
Eee, żeby
Czemu weteranem mnie zajebał?
Linka w opisie.
Naprawiałem, naprawiałem.
O kurwa, weteranem mnie zabił, nie wierzę w to przecież!
On nie był wygłosowany?
Gdzie jest ty?
On się tepnął na mnie weteranem przez to, że użyłem <laughs> na Grimie umiejętności. Przecież to jest kurwa niepoważne. Zajebałem Guardian Angela i się wyjebałem na weteranie. <laughs> Przecież jak mam grać tym ambusherem?
Ale skąd?
Rawia zawsze nią byłaś.
Dobra, ja nie chcę wam nic mówić,
Skończysz wreszcie.
No.
ale A B był naprawdę zły.
Witaj, Lesmin.
No to
Dobrze, to wywalmy Quicka, co?
Ja wierzę, Quick.
Nie, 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 nie.
Ja dlatego skipuję.
Co wy na to, żeby zagłosować na G B N? O, to jest
No i dobra, przekona...
Ostatnio, Ostatnio, gdy tak twierdziłeś, G B N był
przekonałeś, ale już za późno.
Skip, skip,
jesterem, więc ja wolę nie.
Za
A to prawda, akurat tak było.
Oj, bardzo zły wybór.
O,
Dobrze.
Toilet,
Aha,
Ale czemu?
Ale to jest G B N, to jest G B N, to jest G B N.
A nie, Bless leci.
Prosecutor albo Insane, albo egotysta, nie?
Albo...
A,
Oho! Quick was blessed.
Albo jest loverem z Oraklem.
To nie jest prosecutor z Oraklem.
To było głupie sobie w ten sposób marnować prosekutory.
Ej, Quick, zabij mnie, zabij mnie.
Nie, nie mogę, G B N jest, przecież mówiłem.
A to czekaj, to czekaj. G B N, gdzie jesteś?
Ajajaj, tragedia, tragedia dzisiaj po prostu.
Jest na stole.
Niemożliwe to jest, niemożliwe.
Na stole?
Operacyjny.
A możecie kurwa nie gadać w trakcie gry i podawać swoich pozycji w trakcie gry?
Ale ja
Ej, wiecie, kogo zajebał? Powiedzieć wam?
Actually! No to jeszcze bardziej chujowe zachowanie. Jeszcze, że
Tak, jest tu bardzo fajnie.
ja tam za Quickiem!
Z tego, co, tego, co... Dobrze, gadamy.
Ale ja kłamałam!
Z tego...
O kurwa.
To był G B N, więc to jest dobry pomysł.
kurwa.
Hmm.
To co? Hmm.
Warlock?
To teraz Tak.
co?
To może być tym
Y, Rufix jest niewinny.
Tak,
Dobrze.
Rawia jest niewinna.
Ja też.
Czyli albo Grim.
A ja też ale...
To raczej, to raczej był arsonista.
Grim, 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 Grim.
Czyli Grim.
Masz jedno słowo, żeby mnie przekonać. Jedno słowo, jedno. Co powiesz?
E, mogę być ze złymi.
Już za długo, dobra. Czyli masz jedno słowo, żeby mnie przekonać.
No ja cały czas byłam clear, w sensie cały czas byłam przy kimś.
No i kurwa, dobra, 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 dobra.
Ale wy nie rozumiecie, co to znaczy jedno słowo.
Dobra, macie dwa słowa. Grim, masz dwa słowa.
Jestem egotistem.
Chiri, masz dwa słowa.
<laughs> Nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Dobra.
Finał z kimś na koniec.
No
Ja pierdolę.
Wystarczające dla mnie.
Ale, ale to byłby Big Brain, jakby Chiri była Jesterem i po prostu w ten sposób grała, nie?
Chiri.
A, Mysiula.
To trudno, źle się wybroniła.
Ale
Grim drugą szansę miał i udało mu się. Grim załapał od razu. Nie od razu, właśnie pierwszy to spierdolił, ale no. Ale dostał drugą szansę i ją wykorzystał.
Na szczęście pan jest litościwy.
Co ty szukasz sojuszników, że jesteś zły?
Może-
W sensie, że-
Może to Quick jest tym złym, ja nie wiem, no.
Nie. Czemu? No to źle się wybroniła Chiri.
Wow.
No i Grim przegrałeś.
Ja pierdolę.
O, o, nawet klapek w tym momencie, no nadal to nie było śmieszne,
Polecam.
Jeszcze glitch.
ale było bliskie śmieszności, więc, ale dwa słowa, dwa słowa.
Ale dzisiaj chociaż jestem często zły. Dobra, robimy w takim razie.
No dobra, idźmy do specimena szybko. Biegamy sobie. Zaraz się zmimikujemy w kogoś. Zmienimy się w rybkę. Ajaj, chyba trochę przesadziłem. O, nieważne.
Bo yy, rybka zabił. Ryb, rybka zabił rybkę.
Klapek się tepnął na niego?
Rybka zabił rybkę.
Rybka zabił rybkę?
Rybka zabił rybkę. Przyszedł rybka jako glitch i zabił rybkę.
Czemu Klapek się tepnął na rybkę?
On jako jebany ambusher zajebał się.
No, rybka, rybka zabił, prawda?
Nawet nie chcę tej roli jebanej. Wyjebane mam, a ja się sam zajebał. Ambusherem.
Tak.
Jak to sam przy...
Tak?
Co?
Jak to?
Tak sam się zajebał, potwierdzam.
<laughs> Jak to?
Bo
Tak samo jak ty.
Czekaj, czekaj, bo ja mam wrażenie, że wy coś
Bartek, tak samo jak ty.
Nie no, ja- ja-
szpocicie, chociaż ja to widziałam.
Po prostu
A, że na weteranie się wyjebał.
Tak samo jak ty, kurwa, dokładnie no.
Tak.
Ma tak samo jak ty.
Jak ty.
Dobra, to skip this.
Aj, rybka, rybka, rybka.
O, Klapek był weteranem i po prostu się sprzedał.
Przykre. Eee. Rufix coś cicho jak na Rufixa siedzi, to zagłosujemy.
Ja, wiecie co, ja się totalnie zdziwiłam,
No bo ja stoję przed wejściem do
No bo Rufix jest Doomsayerem, no zostawcie go, no
co wy do mnie mówicie.
Wiem, wiem, wiem.
jejku.
Luźno, wiem.
O kurwa. A po drugie, Klapek był tarczę miał, więc to jest tak obrona.
No właśnie, czemu on kurwa klapka? Nie rozumiem.
Nie no, częściej byłem.
No,
Dwa razy miałem Huntera chyba.
We mnie kurwa nie trafił.
Nie no tak, w ciebie nie trafiłem.
Znaczy z egotistem, to w sumie też się liczy w sumie jako zła. Dobra, robimy te butle, wybiegamy sobie stąd. No i znowu za mną biegają, przestańcie za mną biegać całe gry! O co wam chodzi, ludzie? Ludzie! O co wam kurwa chodzi? Przestań za mną chodzić, bo się wkurwię i się zmienię w ciebie i cię zabiję. <laughs> Jep! <laughs> Skakuję cię! <laughs> Nie ma mnie.
<laughs>
<laughs> No nieźle, Areze, ale
Kto inny?
Mi się
Kto inny?
zabiłeś.
wydaje, że Chiri zabiła.
Kto inny?
Mi, nie, mi się wydaje, że Chiri zabiła. Nie wiem jak wy.
Areza, jak mogłeś to zrobić?
Jak?
Jeszcze zgłosiłeś to ciało.
No, Chiri, to Quick, ewidentnie to była Chiri, nie?
W tym momencie jestem w
No widziałeś ze mną.
Nie, widziałem to.
elektryku, zostałam tepnięta tra- te transport mnie tepnie,
No ale, no widziałeś Quick, to to
A.
tepnął z kimś.
była Chiri. sto procent.
Mhm.
Mm, mm.
Dobra, Rawia Egzy?
No okej.
Rawia Egzy?
N y, nie.
Ja po prostu poz...
Nie?
Grim, zostałeś tepnięty do laba, prawda?
Dobra, powiem szczerze, powiem szczerze, byłem, byłem tym, <laughs> byłem szeryfem <laughs> i zajebałem Doomsayera.
Dokładnie.
Dziękuję, możemy skipnąć.
Eee,
Dobra.
Czy Chiri się przyznajesz do roli?
Ja...
a, czyli
<laughs>
Ja...
eybi, to eybi był tym morflingiem.
Nie, bo widziałam...
O.
Dobra. Czas zmienić
A to G B L się nie odzywa, to jednak G B L jest Doomsayerem.
O, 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 o,
Ja jestem, ja jestem
O, nie był.
o.
<laughs>
szeryfem. <laughs>
Dobrze ci tak.
Ja jestem, szeryf, ja jestem szeryfem, ale się nie odzywałem, bo chciałem, żeby ktoś strzelił w ciebie i umarł.
Dlaczego?
Ja
Bo
Dobrze ci tak, Ewa.
Ale ona była Doomsayerem.
A ja miałem
Ej, ja wam coś powiem, czy to jest możliwe, że ambusher,
O co chodziło z tym, że ja zabiłam?
No, no.
że ambusher jeżeli e, nie zaznaczy sobie osoby i po prostu killa kliknie, to zginie?
Eee, nie, no,
No jak na weteranie, to tak.
Ale
na weteranie.
Ale, ale wiecie, co jest najdziwniejsze? Weteranem był Klapek.
No.
A ja nawet w Klapka nie celowałem, bo miał tarczę, to było logiczne.
Ale, ale, ty nie, ale ty nie celujesz w klapka, tylko klikasz jakby na, na jakby klikasz powiedzmy na Rawię i zabijasz najbliższą osobę od Rawiei. Nie za-
Ale on się pyta, czy normalnie może zabić.
A to byłem ja.
Ale,
A, normalnie. Ale to normalnie.
Tak, normalnie.
No to normalnie możesz, to oczywiście, że tak. Czemu nie?
Bo ja Quicka na sto procent kliknąłem kurwa Quicka, a zabił mnie kurwa Klapek.
No i-
No i stałeś, no i, no i stał koło mnie, a ja miałem weterana włączonego przecież.
kliknąłeś Quicka. No i stało-
Chłopie.
On go bronił.
Zabiłem cię klapkiem. Po prostu.
Tak.
Tak.
Zabiłeś rybkę klapkiem.
Dokładnie,
A.
Za Eibim przez dwie rundy, żeby mu dać kleryka, po czym daję mu kleryka.
No bo, no bo myślałem, że myślałem, że jesteś Doomsayerem rzeczywiście. Nie, nie widziałem tego, że dałeś mi kleryka.
Zabił rybkę klapkiem jakiego komara.
No.
Dobra. Uuu, Giant. <laughs> Ego. Transporter Investigator. Co to jest w ogóle? Co to jest?
A no tak, bo mały Quick i duży A B.
O, zajebiste.
No to chujowo masz tą tarczę, ci powiem.
Mogę się z nim teleportować. Mm. Nie mam quicka?
Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij.
Dziękuję bardzo, Sef, za pięć dyszek.
S E dwanaście czternaście przekazuje czterdzieści siedem złotych i osiemdziesiąt groszy.
Serduszko. A Quick nie żyje.
Party time kareta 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 kareta.
Dziękuję bardzo.
Loversami byli.
Kn- Knąłeś na niego i dlatego on tak stał w miejscu?
byli, byli.
Że kto? Nie, nie, przecież nie skoczyłem na niego.
On- on stał w miejscu, dlatego- No to albo
No właśnie, właśnie sam się zastanawiałem. Nie, bo chciałem użyć na nim, chciałem użyć na nim umiejętności, ale już nie mogłem i on nie żył.
Albo Chiri. Aha, no to rybka lub Chiri są solo kolektorem.
Gdzie on stał?
Albo to, albo to.
Nie, ja ci powiem tak, Rawia.
Bo oni przebiegali
No nieźle, który z was to korektor?
Co?
Ale to był Areze. Ale,
Czy, czy nie, czy kurwa.
Ale tak, kolektor tam Quicka?
Słuchajcie mnie, kurwa, Areze się przy mnie rzucił na Rufixa. Areze się przy mnie rzucił.
No dobra, ale to nieważne. Ważniejsze jest to, że Chiri lub rybka są, są kolektorem.
A gdzie stał?
O,
Ja jestem
Chiri była.
O, Chiri była.
kolektorem, uwaga, Rawia.
Dokładnie, Chiri była. Chiri była kolektorem.
A, z Chiri była
No i teraz ja.
No i widzisz, Rawia.
Jebać baita Rufixa.
Pierdol się.
No i kliknąłem. <laughs> Odpowiedział ci.
Areze bohater, koniec po rundzie.
Krufiksa, kurwa. Pierwszego i bait, kurwa, musiał być.
Ja
Szanuję, szanuję Ares.
My cię tak chowamy z
Bohaterze.
Nie mam słów, kurwa, do tego.
Ejbi, a ty się ruszasz.
Mistrz,
Witaj, Zagrał.
Ja i tak bym cię wyjebał, bo byłem Syrem, sprawdziłem na początku.
Nie.
Śmiesznie wyszło, śmiesznie.
Więc
Ale jak ty zginąłeś, Quick?
No wziąłeś we mnie wjebała i
No zabiłam go.
Wjebała się w... No nie, a ja...
Ale dostał pięć osób na nim, myślałam, że
A ja chciałem, a ja chciałem transport zrobić i już nie mogę, kurde, no.
Bo ja, ja wierzyłam, ja wierzyłam, że to nie jest A B, a on stanął w miejscu, jak przebiegała rybka i przebiegałaś ty, więc to...
No bo byłem transporterem.
Kogo nie ma?
Double shota miałem, strzelałem w Eybiego najpierw w stół kolektora.
Ja byłem medykiem, chciałem Eybiemu dać medyka, ale kurwa...
Nie no, A B nie
za dużo ludzi było.
Ale po co ty strzelasz w ten kolektor jako impostor?
No, bo po...
No bo się zajmował.
Jest.
Kurwa, proste.
A zapomniałem, że jestem
Ja nie mogę grać
On i tak by wyleciał.
O, Jester. Zapomniałem, że przecież jestem egotistem w ogóle w tamtej grze. Dobra, jazda, szybciutko lecimy. Jestem Jesterem! Ale dzisiaj jakieś kombo, kurde, złych ról mi się trafia, śmiesznie całkiem. Dobra, przebiegniemy sobie, teraz wróćmy się do O dwa. Mega szybka runda będzie. Totalnie zero oskarżeń.
O,
Witam serdecznie.
Ani ja, ani rybka.
straszne to było.
To jest stary Nie mógł tego
G B N się skanował.
Ta, to jest przed Dispersa.
zrobić Areze.
Dokładnie.
Rawia jest Guardian Angelem Areza.
Mogła tego zrobić Chiry.
Widziałam stópki, to mógł...
Nie mogła to zrobić Chiri.
Czekaj,
Ja, jak...
Nie mógł to Okej.
Rawia, cze, cze, Rawia, cicho, czekaj.
No.
To mógł zrobić tak, bo zapisałam sobie. Różowy, <laughs> Grim, e, taki ciemniejszy zielony to jest rybkowy, pomarańczowy albo biały.
Nie no, z moich- <laughs> E, Z moich, z moich obliczeń,
Stópki tych osób były wokół zwłok, odbiegał od nich Grim bardziej.
Moich obliczeń był to G B N.
Rawia tego nie zrobiła, ale Rawia jest Guardian Angelem Areza.
Ja stałem
Na
To ciekawe, obliczenia, bo mnie tam nawet nie było, nawet nie wiem gdzie ciało jest.
Ale obliczenia <laughs> mówią jasno.
Ja ja
No to mam mój głos.
G B N leci w chuja.
I Areza stópki chyba też tam były.
No tak, bo my wbiega, bo my wbiegaliśmy do laba, tylko te to no, są najświeższe, moja droga.
No bo było-
Powinnaś patrzeć. Ale no pewnie nie ogarniasz, więc rozumiem.
Ale nie miałam pokazane, które są najświeższe, bo wszystkie były tego samego
Pewnie nie ogarniasz.
To leżało, jak my wybiegaliśmy z rakiety.
tego.
Rawia jego top.
Tak.
To było świeże, to, to było świeże ciało, to miało kilka sekund.
Ja bym odjebał Grima.
Ja już, kurwa, Ja byłem
Nie, to
Tylko przed chwilą przebiegaliście.
No to ja głosuję na G B N-a, bo wiem, że to on.
Te ciało miało sześć sekund, jak, wybieg, jak wbiegliśmy na nie, więc ty gadasz, że ty jakieś no, ty,
Ja głosuję na Grima.
Ma kilka sekund.
świeże. Które już było?
Ej, to kłamał.
Znaczy to, mia- to, to miało kilka sekund w momencie, kiedy sobie
Nie, to nie kłamał.
A wiecie, kto ostatni- A wiecie, kto ostatni wszedł do laba?
patrzyłam na stópki, jakie były wokół tego.
Ej,
Nie wiem.
Ej,
Nie, mnie tam nawet nie było.
Ogólnie powiem tak. E, Arezę- Arezę interaktował Guardian
Wszystkie stópki były tego samego odcienia, nie było żadnego przyjaśnienia ani nic.
G B N, G B N, G B N.
Angel, a Rawia się koło niego jak Przede mną, więc Rawia jest Guardian Angelem
A ja zapisywałam, kto tam był.
No, stópki cienia, stópki cienia.
Areza.
Co?
Ale ja nic nie robię.
Czekaj, czyli...
Ale jest tylko G A, no a może
G B N, G B N.
Byłam amnezjakiem, co ty pierdolisz?
Pewno.
Tak byłaś amnezjakiem, że się kręcisz koło niego jak
Czyli- czekaj, czyli-
No i zabrałam rolę
gówno.
Dobra, czyli głosuj, no.
koszuli.
Przestań strzelać.
Dobra.
Na G B N A.
Zapisywałam, no, kto był po prostu przy zwłokach.
No nieźle, kurde, zapisywałam, kto był przy zwłokach.
No tak, bo ja
Przestańcie, kurwa, tryhardować, pojebie mnie, zapisywałam sobie, kto tam był, no.
No, idź Amongo zagraj.
No nie, no. Zapisywałam sobie, kto tam był.
Czekaj, ja robię kajecik. Kto jest zły?
Przestań gadać! <laughs> No.
Gramy w grę, kurwa.
No pojebie mnie, czy oni mogą po prostu się bawić dobrze i nie gadać w trakcie rundy? O dwie rzeczy proszę. No nie no, nie da się dobrze bawić. O, dostałem tarczę, nie wiem od kogo dokładnie.
Ale tak szczerze to można wywnioskować z tego.
Ja pierdolę.
No ale po co ty chcesz wnioskować? Pojebie... Nie no, nie wytrzymam, nie wytrzymam, można wywnioskować.
Skipnijmy na niej.
E, według moich obliczeń, na mojej karteczce mam co najmniej cztery osoby, możemy wszystkich wyrzucić, na pewno tam jest osoba zła.
Nie. E, Rawia z kimś się widziała, Rawia tego nie zabiła, Rawi stópki też tam były.
Grim nie żyje. Koniec.
To nie jest...
Rawia widziałaś chyba z Rufixem, tak?
Rawia nie zabiła, bo biegała.
Więc tutaj wykluczamy. Zostały stópki jeszcze Grima, Rybiego, e, Areza, ale
Areza też nie
Rybiego?
Areza... A, i Klapka. Czyli Rybka, Areza i Klapka.
Dobra, czyli, powiem ci tak, czyli, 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 zwróć uwagę na to, zwróć uwagę na to, że Grim będący w jailu został zabity przez jailora i teraz kogoś znowu zjailował, więc prawdopodobnie...
Tak, Czyli Grim mógł to zabić.
Jak
No.
Ale poza tym-
odjebiesz Rawie, to nic się nie stanie.
Ale poza tym,
Więc ja skipuję to głosowanie.
Ale poza tym
Actually.
chciałabym się dowiedzieć, bo może to on nie zabił, faktycznie zły.
Dobra, głosuję na G B N A.
Skipnijmy na niej! Skipnijmy na niej!
Coś ci się tego uparł.
Skipnijmy na niej! Skipnijmy na niej!
Mam na ciebie egzę.
Po prostu.
Skipnijmy na niej!
Łatwo jak zadanie, co Arezę?
No dobra, dobra, to przynajmniej szczerze jesteś.
Ale nie, nie może być jak na Rawie.
Ej, bo-
Rawia
Nie zagłosowałbyś na siebie, G B N.
Chciałam po prostu porozmawiać o tych zwłokach, Misiuli.
Areza.
Rybi słodziaku, potwierdź mnie.
kogoś obok.
Kurwa, powiedziałaś tak!
Ale po co?
Zielony, pomarańczowy,
Ris.
wcześnie.
czarny, ej,
Taylor odjeba Rawie.
Nie.
Nagle niebieski się obudził, kurwa, po trzech zdaniach.
Dobra, jeszcze raz. Ale mówiłam, że Arezę chyba też, dlatego chciałam porozmawiać.
Chyba, Chyba, no ale
o tym.
Chyba też.
sama nie jestem pewna tego.
Chairi, Chairi.
Bo nie byłam pewna, bo był tepek nawet i nie zapisałam sobie, ale tam był chyba niebieski
Nie zapisałam sobie, no.
Ciemny, no.
Możesz to proszę skrócić, bo się w połowie wyłączyłem, to kto jest impostorem?
Za dużo stóp tam było, człowieku. Pierwszy raz chciałam wykorzystać tę rolę dobrze.
G B N.
G B N. No nieźle.
O kurwa, no mocno, mocno. Nie wiem, kurde, ja się tam po prostu dobrze bawię. Nie wiem, o co chodzi. Mi się tam mega dobrze gra. Nawet jak tym e, glitchem czasem nie wygram, bo sobie zagram pod trollowanie, zmienianie się w rawie, to mi tam rybka. A rybka przeżył tę rundę, więc wszystko się zgadza. No dobra.
Lećmy za G B N-em. G B N zajebał na moich oczach, w tym momencie.
To na pewno tak było, w stu procentach tak było.
Zabił Ciri. Wbiegam za nim do O dwa i akurat nie zauważył mnie za rogu. Za rogiem zabił Ciri.
Dokładnie tak
Tak było, widziałem.
Ogólnie G B N chciał mnie odjebać w labie, jak się kompsy wyłączyły, ale jak się od razu włączyły, to się cofnął.
Tak było, też to widziałem.
No, też tak uważam.
Co? No dobra, to ty, dobra, wiesz co, jak Eybi powiedział, że zabiłem, to jeszcze bym był w stanie uwierzyć, ale ty robisz
Czy to jest G B N czy
Weź postrzel rybkę,
schizofrenikiem taki.
Dobra.
Taylorze.
No to możemy pozbyć się G B N-a.
Nie, nie
O, no i chuj.
Chuju w opisie, czemu mnie chciałeś potwierdzić?
No mówiłam, żebyśmy o tym porozmawiali, bo to rybka
No bo po co mam cię sprzedawać?
A bo ja insane byłem.
Sorry Grim, ja byłem pewien, że oni cię wygłosują.
Nie no, ogólnie ja ci da dałeś mi tarczę, ale ogólnie przecież ja to widziałem.
Tak gadali na ciebie, że byłem pewien, że już cię wypierdyczyli, nie?
Nieźle.
Więc uznałem, że się
Kurwa, dostałem pierwszy raz egotista, kurwa i chuj.
Ja myślałem, czemu ty mi potwierdzasz, no.
Nie no, mogłem cię potwierdzić, ale stwierdziłem, że po co mam ciebie sprzedawać jako medyka, kurde, w, pier- w drugiej rundzie.
Ja mam Arezę przy sobie,
I, I po co mam się sprzedawać z tego, że mam tarczę?
Może będzie fajnie.
A ja byłem Sirem i miałem cię na czerwono.
Ja byłem e, inżynierem.
Nikt cię nawet Klapek nie oskarżał, więc nie było po co cię potwierdzać.
No, i
Tak, no wiem, wiem.
Dobra.
Super.